Zauważyłam, przez większość filmiku nie miałam ustawionej ostrości na figurkę i muszę nagrywać to od nowa. No, super. Tu i ja, najlepsza, znaczy co? Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, moi drodzy. Slay. I nagrywam dla Was tag, do którego nominowała mnie Candy.
Osoba, którą zmuszę, to Lucyy LPS. Też cię kocham.
Bo coś pustki tutaj się zrobiło na tym kanale, więc przejdźmy już od razu do pytań. Pierwsze pytanie, w którym roku poznałaś LPStube'a? O Jezu, w 16. Jakoś tak w listopadzie. Nie polecam, jakby 7 lat to jest... O Boże. Jestem stara, okej? Czy nagrywałaś wcześniej filmy bez ich udostępniania? Oczywiście, że tak, moi drodzy. Jakby kto nie, chyba. Nie wiem, no mi się wydaje, że każdy nagrał film z udostępniania go gdziekolwiek. I był to taki cringe, że dobrze, że chyba je usunęłam, bo wiecie co, lepiej dla naszego zdrowia psychicznego, żeby ich nie widzieć. W którym roku zaczęłaś nagrywać na LPSTubie? W 19, moi drodzy. Dokładnie 22 sierpnia, niedługo będzie 4 lata. Jezus Maria. Jaki był pierwszy film na LPSTubie, jaki obejrzałaś? I mi się wydaje, że to jest... Tutaj mogę połączyć z kolejnym pytaniem, kiedy jakby jeszcze jaki jest pierwszy serial, jaki obejrzałam, bo był to Pamiętnik Księżniczki i The Pudding LPS, jak praktycznie u każdego, no. No. Jaki serial LPS kojarzy ci się ze starym LPSTube'em? Wkleję tutaj, okej? No. Jaka piosenka przypomina ci stare czasy LPSTube'a? Również się wklei gdzieś tam tu, tu, tu. No bo ja teraz tutaj nie będę walić tytułami. Chcę po prostu, żeby ten filmik był szybki, a nie znowu na 10 minut. Jakie kanały przypominają ci początki LPSTube'a? Na pewno The Pudding LPS, nie wiem, czy coś jeszcze się znajdzie, pewnie tak, ale no wiecie. Jakie kanały... A nie, czekaj, to było. Czy oglądasz zagranicznego LPSTube'a? Tak. Znaczy, czasami, okej? Jak mi się chce.
Jaki był pierwszy serial, jaki nagrałaś? Nie wiem, czy tutaj mam liczyć Team 134, bo on trwał 4 minuty i miał jeden odcinek. Czy Alive, Alive, jak to woli. Powiedzmy, że ten drugi, okej. Ten drugi był lepszy, z pewnością. Jezu, nie sądziłam, że ja kiedykolwiek to powiem. Jak długo masz zamiar jeszcze nagrywać na LPSTube? Póki mi się to nie znudzi, póki będę mieć czas i pieniądze, to będę nagrywać. Ocena 1,6, jak w szkole. Jeśli ma być to mojego kanału i mojej osoby, to 0. A jeśli tego tagu, no to zasługujesz na siódemkę z plusem. I kogo nominujesz? Oczywiście, że Eweliusza. No, nagrywaj to. Powodzenia. I tak, w 5 minut dobrnęliśmy do końca, moi drodzy. Buziaki i cześć, i miłego dzionka, smacznej kawusi. Bajo.